Dzień dobry, witajcie serdecznie na pierwszej lekcji z działu szóstego. Ta lekcja będzie związana z zaimkami wskazującymi. Prośba taka, żebyście przygotowali sobie zeszyt, coś do pisania. Dziś powiemy sobie o zaimkach wskazujących w języku angielskim. Macie je przedstawione tutaj na tej karcie. Zaimki wskazujące, czyli this, that, these oraz those. Tematem dzisiejszej lekcji będzie This is a car. Taki będzie temat. Cel lekcji to zapoznanie się z zaimkami wskazującymi. Oczywiście możecie sobie to nagranie w dowolnym momencie zatrzymywać, więc nie będziemy czekali, aż wy to zrobicie. Cztery zaimki wskazujące. This, that, these oraz those. Stosujemy, musimy je sobie podzielić na singular, czyli liczbę pojedynczą, oraz plural, czyli liczbę mnogą. Do liczby pojedynczej stosujemy zaimki this oraz that. Jak widzimy tutaj po lewej stronie, mamy here i there, czyli tutaj i tam. Chodzi o to, że tej części tego wiersza, tych wyrażeń będziemy używać, kiedy mówimy, że coś jest blisko, a tego wiersza będziemy używać, kiedy coś jest daleko. I w liczbie pojedynczej, czyli this oraz that, i w liczbie mnogiej these oraz those. Na przykładzie, który jest tutaj wskazany, this book here close, czyli ta książka, jest ona blisko. That book there not close, czyli tamta książka, czy jest ona daleko. W liczbie mnogiej these books here close, czyli są one blisko, liczba mnoga, czyli te książki, those books, tamte książki, there not close, tak? Czyli musimy sobie po prostu zapamiętać, czego używamy do liczby pojedynczej i czego używamy do liczby mnogiej. Czego używamy do rzeczy, które są blisko, czyli te dwa, i te, których używamy do rzeczy, które są daleko. W sumie wielkiej filozofii tutaj nie ma. Nie będziemy tego tematu jakoś strasznie rozszerzać. Jeśli chcielibyście sobie jeszcze poczytać dokładnie, znaleźć odpowiednią notatkę, kiedy używamy, to odsyłam Was do strony 154 w naszym podręczniku. Wydaje mi się, że to, co powiedziałem tutaj w nagraniu, to Wam wystarczy, więc zapiszecie sobie to po prostu do zeszytu, zrobicie krótką notatkę, przetłumaczycie sobie ta, tamta, te, tamte, tak? Napiszecie sobie, do jakiej liczby czego używamy i czy używamy tego do rzeczy, które są blisko czy daleko, to w zupełności wystarczy. Drugą rzeczą, o której sobie dzisiaj powiemy, to przedimki nieokreślone, określone oraz też króciutko jeszcze sobie powiemy o przedimku zerowym. Ja sobie przełączę na kolejną kartę. Tutaj na tym Na tym zdjęciu widzimy przedimki nieokreślone, czyli E oraz N. Wydaje mi się, że są już one Wam znane, oraz przedimek określony D. Te dwa pierwsze, czyli numer 1, numer 2, to są przedimki nieokreślone. Używamy ich przede wszystkim, gdy mówimy o czymś po raz pierwszy. To jest najważniejsze, żebyście sobie zapisali, czyli E albo N używamy, gdy mówimy o czymś po raz pierwszy. No jeszcze jedna taka dodatkowa sytuacja w odniesieniu do zawodów, ról, stanu cywilnego, ale to też znajdziecie sobie w książce, ale to, co powiedziałem na początku, to jest najważniejsze, czyli mówimy o tym po raz pierwszy. Mamy dwie rzeczy do tego pierwszego wyrażenia, czyli mówimy o tym po raz pierwszy, ale musimy oczywiście sobie rozróżnić, czyli przedimek nieokreślony E będzie używany, gdy wyraz użyty będzie rozpoczynał się na spółgłoskę. Mamy podane przykłady spółgłosek, ale tak jak tutaj widzicie, mamy sound, czyli jak brzmi, tak? Czyli jeśli będzie powiedzmy słowo an hour, czyli powiedzmy, że pojazd porusza się z jakąś tam prędkością iluś kilometrów na godzinę, czyli the car is he's driving 75 kilometers an hour, czyli zaczyna się od litery H, która jest spółgłoską, wymawiana będzie jako A w języku angielskim. W związku z tym będziemy używali tam przedimka N. I w drugą stronę. Słowo university rozpoczyna się od U, czyli powinna być to samogłoska, ale wymawiamy ją jako J, czyli jako spółgłoskę, więc dlatego użyjemy E. Tak? Więc na te wyjątki trzeba po prostu uważać i je po prostu zapamiętać. Jeszcze raz. Przedimek nieokreślony E używamy, kiedy pierwsza litera tego danego słowa to spółgłoska. Przedimek nieokreślony N używamy wtedy, gdy pierwszą literką wyrazu jest samogłoska i pamiętamy, wymawiana. Tak? To są przedimki nieokreślone. Jeśli chodzi o przedimek określony D, jak sama nazwa wskazuje, chodzi nam o coś określonego, o coś konkretnego. W użyciu tutaj mamy zapisane something that is unique or there is only one, czyli coś wyjątkowego. Jest tylko jedna taka rzecz. Z podanych przykładów the sun, the moon, the internet, czyli słońce, księżyc, internet, tak? Czyli mamy tylko jedną taką rzecz. I druga rzecz, second time you talk about the same noun, czyli po raz drugi mówimy o czymś. Tu mówiliśmy w jedynce, w dwójce, w przedimku AN, że mówimy o tym po raz pierwszy. Tu mamy, że mówimy o czymś po raz drugi. I przykład. I bought a shirt, the shirt is red. Kupiłem koszulę, koszula jest czerwona. Czyli chodzi nam o tą konkretną koszulę, nie jakąś tam, którą jeszcze mamy w szafie, tylko o tą konkretną koszulę, którą właśnie kupiliśmy. To oczywiście sobie też zapisujemy to, co powiedziałem w języku polskim, żeby to łatwiej było Wam zrozumieć. Jak sobie spojrzycie do podręcznika, to na pewno też informacje, które myślę, że już wiecie, które już znacie, że na przykład w stopniu najwyższym przymiotnika używamy też przedimka the, czyli he's the best, he's the tallest, więc to już myślę jest jakby logiczne dla was i nie musicie tego zapisywać. Wracając do tych rzeczy, które są wyjątkowe i są tylko jedne, tak? Czyli mówimy na przykład o, znajdziecie informację w książce, że mówimy o nazwach rzek. Czyli jeśli mamy the Thames, czyli Tamizę, no to nie będzie 65 takich rzek, tylko będzie jedna taka Tamiza, tak? Więc to wydaje mi się rozumie się samo przez się, więc nie trzeba tego po raz kolejny zapisywać. Nazwy kin, teatrów. Tak? No jeśli jest jakiś super teatr, super kino, które mamy tylko jedno na świecie, tak, w jednym tylko miejscu, więc nie ma potrzeby tego zapisywania. Oczywiście można podpiąć to pod ten właśnie punkt, że jest to coś wyjątkowego, tylko jedna taka rzecz. Pozostałe rzeczy to z niektórymi nazwami państw, no to trzeba uważać, bo powiedziałem, że mamy jeszcze przedimek zerowy, czyli po prostu w ogóle żadnego przedimka nie dodajemy. I ogólnie z nazwami państw nie używamy żadnego przedimka. Czyli jeśli mamy słowo Poland, no to tam nie ma E, ani N, ani D. Tak? Gdybyśmy powiedzieli Republika, no to tam wtedy możemy sobie dodawać, ale ogólnie z nazwami państw nie używamy żadnych przedimków. Z kolei, gdy mamy mowę o Stanach na przykład Zjednoczonych, no to powiemy The United States. Tak? Czyli tutaj musi być ten przedimek The. The United Kingdom, czyli Zjednoczone Królestwo, też również będzie przedimek The. Dobrze. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Chyba wszystko. Jeśli byście mieli jakieś pytania, to oczywiście prosiłbym Was bardzo, żebyście na Teamsie, bo widzę, że już większość jest zalogowana, żebyście tam te pytania zadawali, jeśli macie z czymś problem. Ja przygotowałem dla Was również zadanie na Kahoocie, żebyśmy sobie przećwiczyli te wszystkie i zaimki wskazujące oraz przedimki. Będzie to w większości oparte na tym, co powiedziałem, czyli na tym, co jest w podręczniku, strona 154, 155. Ode mnie to wszystko. Gdybyście mieli jakieś pytania, to proszę piszcie na Teamsie. I dziękuję bardzo. Do zobaczenia.